Witam uczniów, co tam się stało?
Czekaj, bo wstała, czekaj, bo wstała. Co tam się stało?
Kurwa.
<laughs> Co tam się stało? A, akurat nic, tak sobie siedzimy. Ja, fajnie. Guys, nie mogę się doczekać do mojej pierwszej lekcji prawa jazdy.
O, no to idealnie, bo
O!
Moje nie.
ja właśnie przyszedłem i będziemy mogli jej już w końcu zacząć. Witam uczniów.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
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 Cześć, cześć.
Może tak na początek do
Co cześć? Przecież to co ty robisz?
To jest mój kolega z technikum.
mnie cześć, a znasz moje imię?
Bartek?
Nie?
BJUSHEE, daruj sobie, ty masz taką pamięć, że ty na pewno byś zapomniała.
To prawda, to prawda.
Tutaj już wiadomo, na kogo tutaj większość pytań
<laughs>
Dobry argument.
będzie lecieć podczas naszych zajęć.
To prawda. O, idealny pomysł.
Oj, oj, kurwa,
Na początek
Jesteś udupcona,
nie.
naszych zajęć może zapytam was,
jesteś udupcona.
O nie, znowu.
dlaczego chcielibyście mieć prawo jazdy?
Ja potrzebuję prawa jazdy, żeby jeździć po monsterki.
A nie możesz na pieszo?
Nie, bo nie wezmę za dużo do rąk.
Samochód nie jest dla każdego. No dobrze.
<laughs> Do
PL.
Panie Elmo, dlaczego ty chciałbyś mieć prawo jazdy?
ręk. Ja bym chciał mieć prawo jazdy, żeby móc w końcu...
Tego gnoja Kermita rozjechać.
Znaczy, żeby po prostu przewozić mojego...
Jeszcze raz, powtórz, co ty mówiłeś?
Żeby przewozić mojego przyjaciela Kermita do pracy.
Ja myślę, że Elmo chce po prostu jeździć po fame.
O, to też, to też. I zabrać najlepiej dla Kermita. To stój Kermit, tylko i... Wiecie, znaczy, no, że po prostu go wozi ze sobą.
Jakieś uzasadnienie?
Ale to też musisz mieć pojemny bagażnik.
Ja chciałabym mieć prawo jazdy po to, żeby przestać
Przepraszam, mamy rapera w klasie, mamy rapera w klasie. Łapami macha.
Ja może pójdę sobie herbatkę zrobić.
dawać, bejtować <laughs> na kotki w autach
Tak, ja tylko przypomnę, że
Esa,
i
płacicie mi tutaj za
esa, jest.
cukierki za darmo.
czas spędzony z wami, a nie za ilość materiału.
Dawaj dalej, dawaj dalej, lecisz, lecisz, dawaj, lecisz, dawaj, go on.
Ale bit musicie zapodać, bo to kurde.
Lecisz.
No bo te kotki są takie fajne, ja chciałabym mieć swoje w swoim aucie i mówić innym, żeby przychodzili po moje kotki w aucie.
Dawaj, dawaj.
Czy ktoś z was może jeździł kiedyś już samochodem?
Ja jeździłem.
O, jeździłeś?
O, bez prawa jazdy?
Nie przyznawaj się, jak to nic nie udowodni.
To nie jeździłem.
Tak.
Nie jeździ. No i to jest prawidłowa odpowiedź.
No i super answer.
Będą się ładnie uczyć i tak dalej.
To był zdalnie sterowany pewnie, tak.
O, tak, pewnie za dzieciaka gdzieś tam rodzice.
Tak, tak, dokładnie.
Warto zacząć od znaków drogowych. Wiecie, co to w ogóle jest?
Nie.
Takie duże lizaki.
No tak, tylko nie polecam ich w zimę lizać.
Kurwa, mamy rapera i downa w jednym, kurwa. Jeszcze głośniej.
Tak jak mówiłem, nie polecam tych znaków lizać jednak zimą. Nie wiem, czy tutaj pani próbowała już to robić.
Okej.
Ona chyba ma zmrożony mózg całe życie, tak mi się wydaje, kurna mać.
Nie, nie, nie. A tu chodzi o język, ty tuchedzie.
Ale mnie twój mózg teraz chodziło, tu hedzie razy 4.
Kurwa. To się bić, kurwa.
<laughs> No co?
Na miejsce, na miejsce, wracaj, wracaj, wracaj!
No co? Won!
Zapraszam do tablicy.
Ja żartowałam. Ja
Idź do tablicy,
Nie ma
żartowałam.
woła!
żartowałaś, do
Nie,
No
tablicy, już.
nie, ale kolanko mnie boli.
rusz się!
Mam ci je nastawić?
Ale...
Możesz pochuchać i pocałować.
Ja się zaraz...
<laughs>
Jezus.
Jak się przestraszyła.
Uwaga!
Ała!
O.
Miało pomóc! To boli!
Co pan robi? Co to było? To była adrenalina? Co to jest?
To
Kurna.
Medycyna alternatywna tak zwana.
boli!
Aha.
Au!
W takim razie, o, proszę bardzo, pisaczek dla pani i zapraszam do tablicy.
Kolanko.
Czekaj, ona coś pisze. Napisała nie.
Co to pisał? A. <laughs> Brawo. Brawo.
Może tutaj, Elmo. Chciałbyś nam narysować może skrzyżowanie? A ja je objaśnię. Tutaj. Nie wciągaj tego! To dla innych jeszcze ma być.
A.
I co potem tygrysek? No zostaw to! Też pojebany jakiś. Tygrysek, ty jesteś normalny?
Dobre w smaku było.
Jakie skrzyżowanie?
Poproszę cię, narysuj X na tablicy. Stara się chłopak, widać.
Widać.
A tam przerywa.
<laughs> Zasięg mu przerwało.
O!
Autostradę jechał, zgubił zasięg.
Zamknijcie się.
<laughs>
Poproszę kolegi nie wyzywać, on tutaj się stara, nie wiadomo jaką miał przeszłość, nie wiadomo co przeżył.
Brawo. Kryminalną.
On chce tylko monsterki sobie przewieźć dla kolegi.
Dla jakiego kolegi?
A, mi mówią, że mam słabą pamięć. A ty, Bartek, Bartek!
Jaki Bartek?
Wiecie?
Co masz downa?
Słucham?
Mam uwagę.
Biegunkę chyba ma. Chyba biegunki została.
Słucham?
Nie to, nie to.
Słucham, proszę bardzo.
Jak to tak przerywane linie na skrzyżowaniu?
Widziała pani, co tutaj się dzieje za rogiem?
Nie?
No to pani zobaczy niedługo, jak pani wsiądzie do samochodu.
Ja chyba nie chcę, bo...
Wtedy się pani zdziwi dopiero. A ja wam tutaj, patrzcie, teraz narysuję bardzo ważny znak.
Nachos.
Tak, możesz sobie to kojarzyć. A czy ktoś wie, jaki ten znak ma kolor w środku?
Zielony.
Zielony.
To by była bardzo dobra odpowiedź, gdyby była prawidłowa, ale jest błędna niestety, więc...
Myślałem, że gdybyśmy byli daltonistami, to w sumie też by się zgadzało.
A czy ktoś was w ogóle wie, co on oznacza?
Pora na naczosy.
To brzmi jak jakaś kreskówka. Pora na czasy! Yes, yes, let's go!
Woo!
Niestety, jak zobaczycie sobie taki znak na ulicy, to oznacza, że będziecie musieli przede wszystkim nie wpierdolić się w kogoś.
Okej. A przepraszam.
Jestem ciekaw, jak zareagujecie. Słucham?
A jeżeli powiedział nie w kogoś, no jeżeli to będzie żaba, która chodzi o dwóch nogach i występuje w filmach?
Mam do was jedno pytanie, dosyć proste. Która jest godzina?
Czwarta.
Czwarta.
Ale nie widać jednej wskazówki, zniknęła.
Dobrze. Ważne, tutaj...
Tam jest czwarta, patrz, tam debili zegarek jest, widzisz tam?
Tak. O,
O, to tam jest!
Elmo sprytnie widzę, to w takim razie zapraszam tutaj pana sprytnego.
A? O, a ja jestem niepełnosprytny. To jest, co można zobaczyć. Pod lekarzem doświadczenia jak coś.
Dopracujemy to jeszcze. Dopracujemy to jeszcze. Wybierz sobie pisaczek. Teraz tak, posłuchaj, Elmo.
Chcesz laptopa?
Co?
Chcesz laptopa?
Jasne, że tak.
Ty chyba też jesteś chętny tutaj do tablicy, żeby podejść, co nie?
Nie, nie, nie.
Wyobraź sobie, że jesteś tym pisaczkiem i jedziesz sobie tutaj w tą oto stronę.
No.
Zaprezentuj sobie, jak sobie jedziesz. O, możesz tutaj
Kurwa, jestem za niski. <laughs> Nie dosięgnę tak wysoko, Bartek.
jedziesz, tak? To będzie twój samochód, co nie?
Właśnie jest tutaj ilustrowane całe moje życie.
Aha.
I zobacz.
O, czekaj, wezmę tak. O, o!
Tutaj będzie jechał.
O!
O!
O, ale ty, ja wiedziałem, że to jesteś tygrysek.
O! O!
I widzisz sobie inny samochód, który jedzie z twojej lewej strony.
Aha.
Co robisz, kiedy widzisz Nachosa?
Otwieram okno i krzyczę do niego: Gnoju! I mówię mu: jedź pierwszy.
Bardzo dobra odpowiedź!
O!
Bardzo dobra. Ej, ty tygrysek!
Co ty robiłeś?
Wow! Ale on jest szybki!
Ja siedzę przecież.
Co zrobił?
Siedzę przecież, o co chodzi?
Nieważne, wracamy do zajęć, ja chyba jakieś halucynacje mam.
To ja już mogę iść?
Bardzo dobra odpowiedź, tak, bardzo dobra.
O!
O to mi chodziło. Ja już tutaj mam swojego tutaj faworyta, widzę.
Super. Jaka Kermita jest szczęśliwa w ogóle! <laughs> Mogę wziąć ze sobą marker?
Tak, na pamiątkę, proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę go nie wciągać!
A.
A może teraz coś tutaj nam narysujesz?
Dawaj, lecisz.
Dobra, to albo nie, może zamiast rysowania, bo rysowanie już było.
<laughs> Podszedł! Zobaczmy jego mordę. Albo nie, siadaj.
Pierda.
Ale chodź tu, chodź tu, chodź tu. Masz tutaj listę znaków, co nie?
No.
Wiesz, który w ogóle cokolwiek oznacza?
Nie.
To jeszcze chcę mazaka, oprócz tygryska. Kermita, zapraszam.
Jest!
Ciężki był wybór, strzel, kurna, dwie osoby już były. Kurwa, kogo by tu wziąć?
Mam dla ciebie bardzo ważne zadanie. Zmasz to, co jest na tablicy.
No, masz zadanie, co machasz, no?
Masz na to 10 sekund. 9, 8,
<laughs>
Nie działa!
7, 6,
Chyba nie działa.
O, działa!
5.
Działa!
Czuję taką energię w tobie, że ty po prostu jak wiedziałaś o tym na czasie, to ty już na pewno znasz wszystkie znaki. Weź naucz tego głąba, co tam jest. Nawet w miejscu nie umie siedzieć.
Nie ma nikogo.
Co jest?
Pan ma jakieś halucynacje.
Tam jestem ja.
Czekajcie, ja sobie tabletki wezmę. Proszę cię, narysuj zakaz wjazdu, dobrze? To bardzo ładnie, a ja narysuję...
Pewka, pewka.
Kermita, kreta nie działa na dużej tablicy.
To i to taki na moje rozmiary.
O, o.
Aaaa!
<laughs> Co jest? Boże!
Rękę mi opętało.
Jezu! Patrzcie, maznęłaś! Bierzcie! Patrz na tablicę, gdzie mazłaś!
To moja
<laughs> Czekaj!
Czy można tu nie mazać po naczosie?
tablica jest na dużej tablicy!
Co? Weź ty rysuj coś. Patrz!
Proszę mi tu nie mazać!
<laughs> Co ty narysowałeś?
Ja usiądę może.
Ty to czupa czups jest.
Jeszcze raz spróbujesz. Każde skojarzenie jest dobre. Mi się na przykład to kojarzy z zamaskowanym ninją. Co o tym sądzisz, tygrysek?
Tak.
I to mi się podoba. Brawo dla ciebie. Proszę bardzo. Tak, o, trzymaj, trzymaj, trzymaj,
Jest debilem.
<laughs> Okej.
trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Czy ktoś z was to wie, co oznacza ten zamaskowany ninja?
Nadchodzący wpierdol? A.
Prawie.
To dlatego tam ludzie nie wjeżdżają.
Co tam, tygrysek?
Potrzebuję gumkę.
<clears throat> O Jezusie, co ty chcesz?
Cześć.
Cześć.
Opieram się o twoją ławkę.
Spierdalaj, to moja łapka. Wypierdalaj stąd, powiedziałem.
Kermita, spokojnie popiszesz się przed kierownicą. Mam nadzieję, że ci dobrze pójdzie.
O nie, ja nie chcę, żeby to się działo. Oj, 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 to będzie.
Ja mam w ogóle bardzo dobry pomysł.
<laughs> Tak nie, tak nie. Na rondzie będzie patera.
Tak, nie, to się robi tak. Patera.
<laughs> Jak ci rękę zawirowała w ogóle.
O, bo rondo to się kręci dookoła, tak.
Kurna mać.
No to ja widzę, że wy tutaj chyba już w ogóle wszystko nauczeni. Tutaj wiadomo, co to rondo. Tutaj widzę, że wy dwie gdzieś te, gdzie ręczne zaciągać. No kurde, jesteś dumny.
Nie, ona tam konie waliła komuś po prostu.
A to pasażerowie.
No.
Pasażerowi. Kto by ze mną do samochodu wsiadł, proszę ja ciebie.
Chodź, podejdź tutaj do tablicy. Narysujesz nam tort śmietankowy w polewie wiśniowej. Proszę bardzo.
Nie jadłem nigdy tortu, bo mam alergię.
<laughs>
Proszę cię, narysuj znak B1.
Kurwa?
Tort śmietankowy w polewie wiśniowej. Za dużo wiśni będzie. W środku...
Jo, ja rysuję. Miałem narysować, to proszę się przymknąć.
Za dużo wiśni będzie niedobre.
Ej.
Mam alergię na wiśnie, więc jak już jesz, to na całość. No co mi tam pan Bas gra?
<laughs> Elmo.
Nie obchodzi mnie to, że ty lubisz. Wy lubicie śmietanę?
Dużo śmietany. Mm.
Pierdolę.
<laughs>
Nie wiedziałem, co na to odpowiedzieć autentycznie.
Zostaw tą wiśnię, dawaj to.
Kurna, ja takie co jest?
Sek. Takie rzeczy się robi, jak instruktor idzie sobie po kawę na bok. Nie, jak to nie, tak?
No to idź pan po kawę.
To Kermita. W którą stronę się poruszamy? Po rondzie.
Nie ma znaku, więc w sumie nie jest określone.
Ci narysuję strzałkę. To on jedzie tam, a ty chcesz też tam jechać.
Szybka jedyneczka i do deski, nie? I w prawo, w lewo.
No i pięknie, pięknie. O, a co jeszcze wcześniej mówiłaś?
No.
Jak w ławce byłaś? Co jeszcze mówiłaś? Nie, nie to, nie to.
I co mówię, bo nie pamiętam.
Daj kurwie miodu.
Miód. Patera, jedynka, w prawo, w lewo, ręczny.
Wyobraźcie sobie, że jedziecie sobie tutaj tym takim żółtą, no tą żółtą taką kropeczką.
Tak blisko?
Tak, tak blisko, bo jesteście blisko już skrzyżowania.
To po co taka długa ulica?
Znaczy tego.
Żebyś wiedział, że wcześniej byłeś dalej.
A, okej.
Tutaj sobie narysujemy pieszego.
Aha.
O, El...
Co?
Idzie Kermit.
<laughs> Przestań.
Elmo, co robisz?
Jak wysoki jest krawężnik?
Mniej więcej 20 centymetrów?
To wie, że na krawężnik się wpierdalam w niego.
Powiedzmy. Dlaczego chcesz tak zrobić?
Bo daje kurwie miodu?
O kurwa! Balon!
<laughs>
Nie, nie uczymy się latać balonem, Kermita!
Pana.
A mogę jeszcze zmienić kategorię?
Chodź tu.
Zdążył.
Nie!
Za późno, już zapłaciłaś.
Kurwa.
Nie przyjmujemy.
Kiedy?
<laughs> Ja płaciłem za nas, tak jak w restauracji wtedy, chodź do nas.
Hmm.